Halo, halo. Dzień dobry, Ewa Gonia, dietetyk. Dzisiaj jest Dzień Kobiet 2023 roku, <laughs> a ja chciałabym o emocjach, więc emocje nam się kojarzą bardzo z kobietami, ale emocjonalne żywienie nie dotyczy już tylko kobiet, dotyczy wszystkich dorosłych, dotyczy również dzieci, o nieszczęście, ale jednak tak jest. Chciałabym przypomnieć, bo już o tym mówiłam w poprzednich podcastach, że otyłość nie jest osobistą słabością i ja jakby rozwijam ten temat. Dzisiaj się oprę o emocje, bo chciałabym, żeby jednak również postrzegając pracę dietetyka, brać pod uwagę, że podejście do człowieka powinno opierać się na takim holistycznym, tak, spojrzeniu, nie oddzielając ciała od umysłu, od emocji. Takie rozdzielanie nikomu się nie opłaca, no i nie przynosi nam korzyści, zwłaszcza w aspekcie zdrowia psychicznego. No wracam do emocji i ich wpływu na zachowania żywieniowe. Sami możecie sobie się przyjrzeć, <laughs> tak, i poszukać potwierdzenia bądź nie, no bo jednak każdy z nas jest inny. Ale emocje mają wpływ na to, jak my się odżywiamy, tak? Jakie są nasze wybory żywieniowe. Badania pokazują, że intensywne emocje, tak, one mają takie, wiecie, zła informacja, jakaś strata, coś, co po prostu gwałtownie na nas spada, bardzo często powoduje, że zmniejsza się spożycie żywności. Po prostu nie mamy ochoty na jedzenie. Te same emocje, ale rozciągnięte w czasie, czyli taki smutek, poczucie straty czegoś, ale taki, do którego się przyzwyczajamy, bo nie możemy zmienić, bo nie mamy teraz warunków na tą zmianę, gdzie jesteśmy w cudzysłowie pogodzeni z tą sytuacją, na przykład praca, do której chodzimy codziennie, a która nam nie przynosi satysfakcji, albo która nie jest właściwie wynagrodzona, albo w której jesteśmy źle traktowani, źle się czujemy, jest tam osoba, która nas nie akceptuje i daje temu wyraz. Taka praca również będzie miała wpływ na to, że my będziemy emocjonalnie rozbici, tak? I tu też się pojawi smutek, rozczarowanie, ale ponieważ nie jest to takie intensywne, przyzwyczajamy się, to to może się przełożyć na to, że my będziemy więcej jeść żywności, że będzie to miało wpływ na nasze emocjonalne podejście do jedzenia, a emocjonalne jedzenie, moi drodzy, ono bardzo często, oczywiście jak pokazują badania i jak pokazuje moja praktyka, przekłada się na więcej cukru, więcej złych tłuszczy, więcej przetworzonego jedzenia. To nie jest naprawdę nic fajnego, to nam nie służy, dlatego nie powinniśmy <laughs> odcinać ciała od emocji. Nie chcę już udowadniać mojego podejścia do tematu nadmiernej masy ciała i otyłości, czy też w drugą stronę niedowagi, tak, kłopotów, zaburzeń odżywiania, dlatego że ja już o tym wielokrotnie powiedziałam, że otoczenie żywieniowe, świat wokół nas ma ogromne znaczenie, tak, do tego, jak my funkcjonujemy, jeśli chodzi o ten aspekt żywienia. Oczywiście my sami też mamy wpływ, no bo osoba, która się nie będzie ruszała, będzie jadła wysoko przetworzone jedzenie, no ona jakby aż się prosi o to, żeby mieć problem z masą ciała, a potem problemy zdrowotne, bo problemy z masą ciała oznaczają nie tylko chorobę fizyczną ciała, one również oznaczają chorobę psychiczną, tak? Czyli ma wpływ na naszą psychikę sposób naszego odżywiania. I nie rozpatrywałabym tego również w kategorii winy. Po prostu ta część emocjonalna jest istotnie ważna. My musimy pracować nad naszymi emocjami, musimy te emocje znać. Wiedza jest tutaj bardzo potrzebna. Nie wystarczy, jeśli o Jezu, jestem gruby, o Jezu, tak bardzo schudłem, widzę, że już nic nie jem, muszę pójść do dietetyka, coś z tym zrobić. Taka jakby diagnoza jest niewystarczająca. Naprawdę warto się zmierzyć z tym problemem tak wielopłaszczyznowo, tak? I tutaj popatrzcie, w jaki sposób jedzenie może mieć wpływ na emocje. Przecież my od dziecka, wielu z nas na pewno się zdarzyło, że jedzenie było narzędziem do wyznaczania nagrody albo kary. W życiu dorosłym bardzo często jedzenie jest okazywaniem sobie albo innym miłości czy troski, więc to się dzieje i tak się buduje ta relacja. Te nasze stany emocjonalne, które oczywiście w życiu się zmieniają, tak? Bo zmieniają się, one się potrafią zmienić w ciągu jednego dnia. I te nasze stany emocjonalne, one mogą być zarówno przyczyną, jak i skutkiem tego, co jemy. No bo wyobraźcie sobie osobę, która boryka się z różnymi kłopotami i tu emocjonalnie nie jest zaspokojona, tak? Jest jakiś smutek, złość, bo to raczej negatywne emocje mają wpływ na tą relację z jedzeniem. I taka osoba przechodzi na dietę na przykład niskowęglowodanową, bardzo modną dietę redukcyjną, ogranicza sobie węglowodany. I taka osoba może poczuć wcześniej czy później fizycznie spadki nastroju i pojawią się emocje, które trzeba będzie nakarmić. To jest bardzo niedobra sytuacja, dlatego że emocje zaczynają wtedy zarządzać, tak, nami i te reakcje też mogą być różne w zależności od intensywności emocji. No bo taki smutek, tak? Jeśli on jest bardzo intensywny, taki nagle nas coś właśnie trafiło w życiu, no to większość osób zareaguje spadkiem apetytu. Ale jeżeli wrócimy do sytuacji, smutek mi towarzyszy, jestem skazana na to rozczarowanie, bo niestety na tą chwilę nie mogę zmienić tej sytuacji, to możemy jeść więcej, bo jest niższa intensywność tych emocji i my wtedy zajadamy, tak, szukamy pocieszenia. Bardzo trzeba uważać, kiedy przechodzi się na dietę, kiedy zaczyna się wprowadzać jakieś restrykcyjne odżywianie, jakieś odchudzanie na tą część emocjonalną. Jeśli tutaj nie będziemy zgodni ze sobą, to zwłaszcza w sytuacji zero tolerancji dla jakiegoś produktu albo dla jakiejś grupy produktów, co odradzam, jeśli to nie jest uwarunkowane chorobą, to naprawdę zasada wykluczenia zerowego jest bardzo groźna w takich sytuacjach, kiedy mamy ten aspekt emocjonalny również do przepracowania z dietetykiem czy ze specjalistą, często z psychologiem, z psychiatrą, tak? Dlatego, że jeżeli wskutek jakiegoś zdarzenia my sięgniemy po taki zakazany produkt, to musi mieć wpływ na naszą psychikę. To naprawdę, jeśli takie sytuacje się powtarzają, to one mogą całkowicie nam jakby załamać mechanizm samoregulacji. My możemy stracić poczucie własnej sprawczości, tak? Możemy pomyśleć sobie, kurde, nie dam rady. Dlatego tak ważnym jest, po to jest ten podcast, żeby zwrócić uwagę na tą warstwę emocjonalną. Holistyczne podejście i taka miłość do siebie, wystartowanie, czy bycie cały czas w drodze, jak ja <laughs> wolę powiedzenie sobie bycie w drodze. Nie chodzi o to, żebyśmy traktowali siebie w sposób surowy, zero-jedynkowy. Tak? Ważne, żeby być w drodze, żeby sobie odpuszczać, żeby nie być względem siebie surowym sędzią, żeby zawsze szukać pomocy, dobrych rozwiązań, wsłuchiwać się w siebie i nie poddawać się, bo życie jest drogą i na tej drodze musimy sobie jakoś radzić. I ważnym elementem w procesie uporządkowania tej relacji z żywieniem mają emocje. Liczenie kalorii i narzucanie sobie restrykcyjnych diet nie dla każdego jest dobrym rozwiązaniem. Śmiem twierdzić, że zwłaszcza po okresie pandemicznym, albo powiedziałabym zwłaszcza teraz, kiedy narzuca nam się bardzo wiele poprzez obraz, poprzez media społecznościowe, to my tracimy ten kontakt ze sobą i potrzebujemy tego powrotu do emocji, dobrych emocji, do dokarmiania dobrych emocji, bo te złe emocje nas rozregulowują, ale one są obecne w naszym życiu. Dlatego tak ważnym jest poznać troszkę siebie i jeśli już wchodzimy w terapię i chcemy, a powinniśmy zadbać o właściwą masę ciała, to zróbmy to rozsądnie. Naprawdę nie traktujmy siebie jako jakiś matematyczny wzór, bo takim na pewno nie jesteśmy. Wszystkiego dobrego. Jeśli Wam się podoba to, co mówię, to poproszę o subskrypcję kanału, potem poproszę o polubienie, może o jakiś komentarz. Wszystkiego dobrego, dobrych emocji i dokarmiajmy dobre emocje. Pa, pa.